Dawid, zacznę mało oryginalnie, ale poproszę cię o podsumowanie, twoje spojrzenie na to dzisiejsze spotkanie.
Myślę, że przede wszystkim źle weszliśmy. Ta pierwsza połowa nie była najlepsza w naszym wykonaniu. Sporo, sporo nerwowości, sporo, sporo strat. To trochę napędzało Wisłę. Myślę, że po przerwie wyszliśmy troszkę z innym nastawieniem, że to już wtedy wyglądało trochę lepiej. Musieliśmy zagrać też odważniej, no bo w pierwszej połowie tych sytuacji w ofensywie na pewno u nas trochę brakowało.
A jak z twojej perspektywy wyglądały te sytuacje z rzutem karnym, tym niepodyktowanym, no i tym, w którego byłeś zamieszany i Wisła z tego strzeliła bramkę?
Wiesz co, odnośnie sędziowania, no to ja nie chciałbym tego komentować.
A zgodzisz się z taką tezą przedmeczową, że derby rządzą się własnymi prawami? To było inne spotkanie z waszej perspektywy niż każde inne?
To znaczy na pewno dało się odczuć, że dla środowiska tutaj naszego klubu to jest bardzo, bardzo ważny mecz. Tym bardziej żałujemy, że nie udało nam się przechylić szali zwycięstwa na własną korzyść.
Ale mam wrażenie, że mimo tej zmiany trenera w drużynie rywali nie byliście zaskoczeni, że byliście dobrze przygotowani do tego spotkania.
Tak, byliśmy bardzo dobrze przygotowani do tego spotkania. No mówię, na pewno gdzieś do poprawy z naszej strony ta pierwsza połowa, ta nerwowość, ta zbyt duża ilość niewymuszonych strat i zbyt mało sytuacji w ofensywie.
To jest moje spojrzenie z zewnątrz, natomiast w tabeli dopisujemy sobie tylko jeden punkt, natomiast mam wrażenie, że na to spotkanie kolejne z Górnikiem Zabrze wyjdziecie wyjątkowo zmotywowani, bo czuć taką złość sportową, niespełnienie w szatni.
Na pewno tak, uważam, że dzisiaj straciliśmy 2 punkty, a nie zyskaliśmy jeden.